Ja się często zagłuszałem po rozstaniu. Mm, szybko szu- właśnie ja nie wiem, czy to do końca było u mnie tak, że szybko szukałem innej partnerki.
Mhm.
Jakoś po prostu się znajdywała sama, nagle. Dziwnie, po prostu. I, i, i ja też zawsze miałem tak, że, że ja też szybko się zauraczałem.
Mhm.
Czy zakochiwałem, ale chyba nie zakochiwałem, tylko za, zauraczałem, bo, bo też u mnie jest różnica między jednym a drugim. No i jakoś tak yy, szło, ale, ale nie było w tym niczego dojrzałego. Nie, nie było w tym w ogóle jakiegoś takiego wglądu yy, o tym, co ja zrobiłem źle w poprzedniej relacji, tylko po prostu leciałem dalej z flow.
Mhm.
I, i, i raczej to było tak, jakbyś mm, podrzucał sobie monetę, wypadła reszka, no to w końcu wypadnie orzeł. Wiesz, o co mi chodzi?
No tak.
Że jakby ja liczyłem na to, że dobra, nie udało się, no to teraz następnym razem będzie lepiej, bo przecież gorzej już <laughs> kurwa być nie może.
Mhm. No rozumiem.
Yy, I tak to było. I tak naprawdę yy, najlepsze moje rozstanie, które ja przeżyłem, to było rozstanie z moją byłą żoną.